Z poprzedniej lekcji wynieśliśmy zdrowy sceptycyzm. Teraz pora na systemy, które nie tylko odpowiadają, ale też działają. Różnica jest prosta. Klasyczny asystent czy goły model językowy reaguje na naszą prośbę. Agent AI zachowuje się jak cyfrowy pracownik. Dostaje cel, planuje, wybiera narzędzia, wykonuje kroki, sprawdza efekt, uczy się na doświadczeniu i raportuje. A w razie potrzeby prosi o zgodę. Mówiąc krótko, asystent jest reaktywny, agent jest zadaniowy. Nasz cyfrowy pracownik potrzebuje kilku rzeczy. Po pierwsze celu opisanego językiem wyniku, a nie polecenia zrób krok A, potem krok B. To agent dobiera sekwencję. Po drugie, dostępu do narzędzi, systemów firmowych, API, poczty, arkuszy, przeglądarki, kalendarza. Dokładnie tak samo jak człowiek korzysta z aplikacji. Po trzecie, pamięci i kontekstu. Pamięci krótkoterminowej, czyli co już zrobił w tej sprawie, oraz długoterminowej, wzbogaconej wiedzą firmy przez RAG, żeby mówił językiem organizacji i miał oparcie w faktach. Po czwarte, reguł bezpieczeństwa, granic uprawnień, budżetów i punktów akceptacji przez człowieka. I wreszcie informacji zwrotnej z metryk, z logów i decyzji użytkowników, żeby poprawiać jego działanie. Czym agent różni się od łańcucha kroków opartego o modele językowe tzw. AI workflow? Łańcuch to stała sekwencja niezależnie od okoliczności. Działa świetnie, gdy proces jest powtarzalny i przewidywalny. Agent natomiast ma sens tam, gdzie warunki się zmieniają. Wybiera narzędzie, reaguje na błędy, obchodzi przeszkody, podejmuje decyzje w locie. W praktyce często łączymy oba podejścia. Agent zarządza, a pod spodem uruchamia łańcuchy jako sprawdzone procedury. A jak wygląda to od środka, bez żargonu? Agent dostaje wyzwalacz, tak zwany trigger, zdarzenie w systemie, termin w kalendarzu albo zadanie od człowieka. Na tej podstawie układa plan, dobiera narzędzia, prosi o dane z systemów, generuje szkic, weryfikuje zgodnie z regułami i albo od razu realizuje akcję, albo wysyła to do akceptacji. Każdy krok zapisuje w dzienniku działań, żeby można było odtworzyć decyzję i przeprowadzić audyt. Kiedy jeden agent to za mało, wchodzą tak zwane agentic workflows, czyli współpraca wielu agentów oraz ludzi. Najczęstsze wzorce projektowania systemów agentowych są trzy. Pierwszy to układ menedżer-wykonawcy. Agent menedżer planuje, rozdaje zadania agentom specjalistom i zbiera wyniki. Drugi to panel specjalistów z weryfikatorem. Kilku agentów przygotowuje propozycję, a jeden ocenia i scala ją w spójną całość.
Trzeci to przepływ etapowy. Agent A robi research, agent B pisze szkic, agent C weryfikuje, a na końcu człowiek wszystko zatwierdza. Wspólny mianownik: rola człowieka przy wyjątkach, ryzyku i decyzjach o dużych konsekwencjach. Bezpieczeństwo i przewidywalność to nie opcja, tylko architektura. Agenci działają na najmniejszych możliwych uprawnieniach, w razie potrzeby w tak zwanej piaskownicy, z angielskiego sandbox. Mają limity kosztów i liczby działań. Każdy wrażliwy krok jest odwracalny lub wymaga akceptacji. Prompty i dane są filtrowane, żeby chronić przed wstrzyknięciem poleceń i wyciekiem. Każda akcja zostawia ślad w logach, a krytyczne decyzje mają ścieżkę audytu. Zanim coś trafi do produkcji, sensowny jest krótki etap symulacji na nagraniach realnych zadań. A jak mierzyć wartość? Bardzo prosto. Jaki odsetek spraw agent doprowadza do końca bez pomocy? Ile czasu oszczędza? Ile kosztuje pojedyncze zadanie? Jak poważne są ewentualne błędy i jak często interweniuje człowiek? Do tego dochodzi satysfakcja użytkowników. Czy chcą z tym cyfrowym współpracownikiem pracować następnego dnia? A gdzie to już dziś działa? W obsłudze klienta agent klasyfikuje zgłoszenia, przygotowuje odpowiedź na bazie wiedzy firmy, a trudne sprawy przekazuje do człowieka z precyzyjną notatką. W sprzedaży i marketingu agent robi research rynku, przygotowuje szkice ofert i dokumentów do akceptacji. W zakupach przeszukuje dostawców, porównuje oferty i szykuje projekt umowy. W finansach natomiast może składać materiały do zamknięcia miesiąca, zbierać dane, wypełniać szablony, zaznaczać rozbieżności. W IT wspierać szybkie rozwiązywanie incydentów, czyli sprawdzać, wykonywać kroki naprawcze i raportować, nie dotykając tego, co wymaga decyzji człowieka. Wspólny mianownik: jasny cel, mierzalny efekt i ograniczona autonomia. Ekonomia też ma znaczenie. Do prostego wyboru narzędzia wystarczy mniejszy, tańszy model, a większy włączamy tylko tam, gdzie faktycznie potrzebne jest bogatsze wnioskowanie. Co się da, liczymy partiami i korzystamy z gotowych wyników. Budżety i alerty kosztowe traktujemy serio. Prywatność chronimy także przez lokalne uruchomienia tam, gdzie jest to uzasadnione. A jak wdrożyć to rozsądnie? Zaczynamy od wąskiego procesu z jedną miarą sukcesu. Ustalamy granice autonomii i listę rzeczy, których agent robić nie może. Budujemy krótki pilot, definiujemy, co znaczy sukces, zbieramy informację zwrotną i iterujemy. Równolegle przygotowujemy ludzi do pracy z cyfrowym współpracownikiem.
Kiedy ufać, kiedy pytać, jak eskalować i co trafia do logów. Dopiero potem poszerzamy zakres i dokładamy kolejnych agentów. Są też przypadki nie teraz, czyli brak integracji i API, proces zbyt prosty, by uzasadnić działanie agenta, brak właściciela odpowiedzialnego za wynik, wysokie ryzyko przy braku możliwości cofnięcia, niski stosunek wartości do kosztów. Najważniejsze, by pamiętać, że agenci AI oraz Agentic Workflows to nie magia, tylko nowy sposób organizacji pracy. Człowiek wyznacza cele, wartości i granice, a system przejmuje powtarzalne kroki, uczy się na danych i przynosi wynik do akceptacji. Tak wygląda praktyczna współpraca z cyfrowym pracownikiem, który nie męczy się, nie zapomina kroków i nie obraża się na feedback. W kolejnej lekcji przejdziemy do bardzo praktycznej umiejętności. Jak rozmawiać z modelami i agentami, żeby dostawać trafne, powtarzalne efekty. Będzie o kontekście, dobrych poleceniach, wnioskowaniu krok po kroku i o tym, jak zamienić rozmowę w działanie.